Cześć, tu Marta z bloga pipilotka.pl. Witam Was ponownie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać nowe akcesoria, które zakupiłam do moich roślin. Ostatnio zastanawiałam się, co zrobić z moim filodendronem scandens. Czy go puścić na dół, żeby był zwisający, czy jednak puścić go do góry, żeby sobie rósł, piął się. I w końcu zdecydowałam się na to, że na razie będzie szedł do góry. Chciałam kupić, byłam w Castoramie i chciałam kupić takie typowe krateczki właśnie do pnących się roślin. I już je miałam w rękach, kiedy zastanowiłam się, że przecież widziałam mnóstwo ładnych, takich ciekawych drabinek do roślin pnących i postanowiłam sobie kilka takich kupić i teraz właśnie chcę Wam je pokazać. To nie jest żadna współpraca, ja nie dostałam pieniędzy, czy nie dostałam ich za darmo. Jedną dostałam w gratisie, <laughs> ale to dlatego, że kupiłam dużo. Po prostu znalazłam gdzieś w czeluściach internetu takie fajne drabinki i chciałam Wam je pokazać. Może Wam się spodobają, też sobie kupicie. Już Wam pokazuję po kolei. Zacznę od najmniejszej. Tutaj mam mojego Scindapsusa, który u mojej cioci tak pięknie się piął i postanowiłam, a wzięłam od niej szczepkę i postanowiłam go też tak puścić. Na razie dałam właśnie taką małą drabinkę, plastry miodu, bardzo mi się podoba. One są wykonane z jakiejś takiej sklejki. Tutaj widzicie, będą oczywiście przebitki, ale będę opowiadać teraz, no tak. Tutaj są w ciemniejszym kolorze, to drewno jest takie jakby trochę przypalane. Mi się one bardzo podobają, fajnie to wygląda, jest to zdecydowanie bardziej ciekawe niż takie zwykłe drabinki. Na razie tylko włożyłam drabinki do dwóch roślin, już Wam pokazuję mojego filodendrona. Tutaj jest taka i ten filodendron też się już tutaj fajnie zaczyna po niej piąć. Tutaj go jeszcze muszę obwiązać, bo tutaj jest więcej tych pędów. No one są stosunkowo małe, bo ta chyba ma, nie wiem, 15 cm czy 20, ta 30. Już nie pamiętam tych wymiarów. Są tam różne wymiary, zaraz Wam pokażę, bo kupiłam też większe wymiary. Fajnie to wygląda, prawda? Do tych dwóch dobrałam jeszcze trzy inne, a dostałam też jedną w gratisie, co bardzo mnie cieszy, bo jest też ładna. Już Wam pokazuję. W ogóle przyszło to zapakowane tak, do paczkomatu. Ja kupiłam to oczywiście <laughs> na Allegro, to też nie jest współpraca, ale ja kupuję dużo rzeczy na Allegro, bo mam Allegro Smart i od 40 zł mam darmową przesyłkę, głównie do paczkomatu, czasami też kurierem. I tutaj już Wam pokazuję następne. Mam jeszcze większy plaster miodu.
Takie drzewko i coś takiego, takie źdźbło. To wygląda jak źdźbło, jakiś kłos, taki kłos, nie źdźbło. I to są już te większe rozmiary. A w gratisie okazuje się, że dostałam największy rozmiar, chociaż to jest chyba tak, nie, no największy. Widzicie, tu jest naklejone, że gratis. I to są takie trójkąty. Bardzo mi się podoba, nie wiem czemu jej nie zamówiłam, nie widziałam jej. I takie to są właśnie drabinki. Najpierw myślałam o takich czarnych, metalowych, bo widziałam też takie różne właśnie w plastry miodu, ale kiedy znalazłam te, one mi się tak spodobały. Ja lubię takie naturalne materiały, dlatego wzięłam sobie takie. Ja jestem bardzo zadowolona, jak na razie fajnie mi się te roślinki pną. Będę się interesować, czy mają też jeszcze wyższe, bo wiadomo, jeżeli taki Scindapsus się rozrośnie, to potem będzie problem z tym, że on nie będzie miał się gdzie dalej piąć. Jeżeli nie, to napiszę do nich, żeby coś pokombinowali i będę myślę jeszcze się zaopatrywać tam, bo jestem zachwycona nimi. One nawet fajnie będą wyglądać jako ozdoba gdzieś w doniczce, prawda? Nawet nie muszą się rośliny piąć po nich. Mogą też być podpórkami na przykład dla nie sansewierii, dla zroślichy, syngonium, które potrzebują czasami trochę pomocy, czy pieniążki. Dajcie mi znać, co myślicie. Ja jestem zadowolona, mi się one podobają. Poszalałam, bo jak wiecie, jak oglądaliście moje poprzednie filmy, któryś tam z kolei, to wiecie, że też miałam zakupy roślinne ostatnio, a teraz te tutaj stojaczki, podpórki, drabinki, jak to woli. I no tak się po prostu trochę postanowiłam zaopatrzyć, bo moje rośliny też czasami potrzebują trochę jakiegoś odświeżenia. Dobra, myślę, że to na tyle. Dajcie mi znać, co o nich myślicie, czy Wam się podobają. Jeżeli chcecie sobie takie kupić, to na dole Wam dam linki. Jeżeli podobał Wam się film, to bardzo mi będzie miło, jeżeli dacie lubię to i zasubskrybujecie kanał. I zapraszam Was na następny film. Jak już zdążyliście zauważyć, filmy się pojawiają we wtorki i czwartki i jeżeli nie ma jakiegoś totalnego kryzysu, a mam dwójkę małych dzieci, <laughs> więc czasem się zdarza, to filmy się pojawiają regularnie. Jeżeli chodzi o jakiś bliższy kontakt, to możecie polubić mnie na Instagramie, tam codziennie dodaję relacje, coś gotuję, coś roślinnego robię, także bardzo mi będzie miło, jeżeli zajrzycie tam do mnie. Jest też grupa na Facebooku Amatorzy Ogródka, też Was tam zapraszam. Dziękuję za obecność tutaj, mam nadzieję, że do mnie wrócicie. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!